Drodzy, nie martwcie się, żadnych recept nie będzie. Bardzo się cieszę, że jesteście. Kiedy czytałem dzisiejszą Ewangelię, to pomyślałem sobie, że Jezus mówi o czymś, co jest fundamentem w głoszeniu Ewangelii, a tym fundamentem jest drugi człowiek. Zobaczcie, Jezus, kiedy głosi Ewangelię, nigdy nie robi tego sam. Zawsze ma obok siebie apostołów. Dzisiaj jest mowa o tym, że nawet ma obok siebie kobiety, które usługiwały Mu, dzieląc się tym, co posiadały. Głoszenie Ewangelii jest zawsze wolontariatem, jest zawsze budowaniem na czymś, co jest fundamentem, a tym fundamentem jest drugi człowiek. Więc bardzo się cieszę, że jesteście w różnych akcjach pomocowych, bo widzę, że są tutaj osoby związane naprawdę z różnymi wydarzeniami. Teraz akurat jesteśmy w takim wydarzeniu, które nazywa się Powódź. Jest mnóstwo wolontariuszy, którzy na różne sposoby angażują się w pomoc drugiemu człowiekowi i bardzo się cieszę, że jesteście. Bardzo się cieszę, że każdego dnia towarzyszycie nam w różnych miejscach. Nie tylko wtedy, kiedy świętujemy i kiedy chcemy wam podziękować, ale jesteście szczególnie wtedy, kiedy nikt o tym nie mówi. Jesteście w swoich parafiach, jesteście w tych wydarzeniach, które są ważne dla drugiego człowieka, dlatego że tym, który nas porusza, i to słyszeliśmy dzisiaj w koncercie, tym, który nas porusza, jest Bóg. Nawet sobie czasami z tego nie zdajemy sprawy, że Bóg nas pociąga i porusza do tego, abyśmy służyli drugiemu człowiekowi. I bardzo się cieszę i dziękuję Wam za to, że jesteście i mam nadzieję, że będziemy razem trwali obok Boga i obok drugiego człowieka. Bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy przygotowali to dzisiejsze wydarzenie. Zastanawialiśmy się, czy czasami z niego nie zrezygnować ze względu na to, co się dzieje na południu Polski, ale wolontariusze są bezcenni w życiu Caritas. Dlatego zdecydowaliśmy się także tutaj to, co tutaj dzisiaj przeżywamy, uczynić naszą modlitwą za tych, którzy przeżywają jakiś dramat swojego życia, dlatego że śpiew jest rodzajem modlitwy. Nawet jeżeli jest radosnym spotkaniem z Bogiem, to zawsze jest prośbą o to, żeby Pan Bóg poruszał serca wielu osób i pomagał w tych tragicznych momentach, które w życiu przeżywają. A kiedy jest obok nas drugi człowiek, w którym jest Bóg, jest zawsze nadzieja. Więc cieszę się, że jesteście i że przynosicie światu nadzieję i że nam przynosicie nadzieję. Bardzo Wam dziękuję za wszystko.